No on powiedział, że jedziemy na sklepu.
Jaką wieś jedziecie?
Radzymina.
Na wieś jedziecie? A co będziemy tam robić?
Nie wiem. Do domku w końcu.
Do domku?
Jedziemy.
Przestań!
Do opory. Do opory.
Tak samo jak ty. Miasto moje, a w nim
Moje sprawy.
O kurwa. Ej, bez kitu, niech ktoś pomoże z Marcinem. Ej, Marcin
Dawaj, rób swoje i zbieraj na brawa. To jest, każdy z nas ma pięć minut. W łapie trzymaj swoje
Nigdy nie jest tak źle, żeby nie mogło być gorzej. Jak się sypie, to już kupę, a nie czekaj, aż ci ktoś pomoże. Po co krzyczeć o Boże, on i tak cię nie usłyszy. Bliski czy musisz sam na siebie liczyć. Żaden będzie poddać się bez walki, rzucić rękawice. Sam sobie ziołek, musisz być kibicem. Wyjdź na ulicę i udowodnij, że jesteś lepszy od szarych przechodni. Jak masz problem, to podpij, nie odwrócę się napięcie. Masz marzenia, razem z tobą ich dosięgnę. Życie jest piękne, tylko trzeba o nie walczyć.
Co?
Wracaj z tarczą, a nie na
Pierdolę. Ja mogę spać nawet kurwa na... Ja mogę gdzie chcę spać. Ja nie wiem, ja, ja nie wiem. Wkurzona jestem trochę.
A to co,
No przejmuję się Patrykiem, ale to ostro.
Ale co się stało?
No Boże, bo powiedział, że się denerwuje, no nie, a jak on jest wkurzony, no to on mówi, dobra, no to ja idę i tak dalej. No kurwa, no to to wkurza. Nie wiem, chuj wie.
No to się spytaj.
Nie chcę wiedzieć. Nie powie mi, bo on taki jest, że nie powie.
Szukając rozwiązania, gdyby to albo tamto, znam to, to nic nie da, ty nie bądź jak ten pływający biedak. Ej, tak naprawdę wiele zależy od nas,
Można walczyć proste, ale można się poddać.
Oddać wszystko diabłu, zostać z niczym, a na to właśnie, bracie, on liczy.
No wiem, Boże.
Wolę, to proste.
Wiem, no kurwa, ale no trochę mnie to denerwuje, bo sprawa.
Co jest, chwytaj marzenia, bo bez nich wierz mi, nic nie ma, więc nie rób sobie krzywdy.
Idę rozłożę łóżko.
Wiary, bierz ciężar na bary i ruszaj stary, ruszaj.
Ej, zejdźcie na chwilę.
Wierzysz w siebie, nikt tego nie zrobi, bądź pewien. Nigdy nie jest tak źle, żeby nie mogło być gorzej. Bądź pewien, bądź pewien. Można walczyć, albo można się poddać.
Co ty chcesz zrobić? Rozstrzelić łóżko?
A jak coś, to niech idzie ktoś spać, jak, jak jest ktoś zmęczony.
Jeśli ty sam nie uwierzysz w siebie, nikt tego nie zrobi, bądź pewien.
Jak jest ktoś bardzo taki, wiecie...
Pamiętaj, brachu, nigdy się nie poddawaj.
A teraz jebnę się na łóżko spierdalać.
Życie to ciężka przeprawa.
Ja idę, ja idę tam Ja
I nie marnuj życia. Zacznij od dzisiaj. Trochę ręczny czasu, po swoje szczęście ruszaj.
Mam cię,
Korzystaj czas, tu byś nie był w miejscu stał. Wątpienie twym paliwem, wyrzuć te myśli z głowy, zamiataj to trzy modliwem
Ja się jebam tutaj. O tu, o, jebam się tu. <laughs> Jebam się tu. I chuj. Pierdolę.